Czy mieliście kiedyś tak, że siedzicie przy rodzinnym obiedzie, no i nagle poruszacie temat bitcoina i babcia, dziadek, wujek, ciocia <laughs> mówią wam: nie, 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 bitcoin jest B, to na pewno pójdzie na dno. Trzeba spokojnie, spokojnie, tradycyjne pieniądze. A z drugiej strony Yong Hoon Kim z I Q na poziomie dwieście siedemdziesiąt sześć, czyli najwyższe I Q na świecie. Innymi słowy, człowiek najinteligentniejszy na świecie, który wypowiada się na Xie następująco. Według mojej analizy teoretycznej w ciągu najbliższych dziesięciu lat wartość bitcoina wzrośnie co najmniej stukrotnie i zostanie powszechnie przyjęta jako ostateczne źródło rezerw. Rozumiecie? Facet z najwyższym I Q na świecie mówi, że bitcoin przez następne dziesięć lat będzie kosztować dziesięć milionów dolarów. Pokażcie to wujkowi i babci na rodzinnym obiedzie. A dodatkowo Eric Trump, syn Donalda Trumpa, mówi, że bitcoin jego zdaniem będzie kosztować milion dolarów i że czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie jego zdaniem ogromny. I to nie znaczy, że bitcoin będzie kosztować milion już w czwartym kwartale tego roku. Eric Trump dodaje jeszcze bardzo ciekawą rzecz. Mówiąc, dlaczego jego rodzina zainteresowała się bitcoinem. To było wtedy, kiedy zostali zablokowani przez instytucje finansowe, instytucje bankowe i w tym momencie instytucje finansowe nie są już im potrzebne, ponieważ bitcoina nie da się po prostu zablokować. No to w jaki sposób dzisiaj możemy zaspekulować? Na przykład na tokenie Slerf. I to nie są porady inwestycyjne, ale zwróćcie uwagę, że pojawił się negatywny news na ten token, ponieważ BitGet zawiesił handel na tym tokenie, czyli na tokenie Slerf. Na jednogodzinowym interwale to jeszcze nie wygląda tak źle, ale jak wejdziemy na pięciominutowy interwał, to zauważymy, że jest tutaj pole do popisu, a mianowicie pole do spadków. Zerknijcie na moment, kiedy ta informacja została opublikowana. Od tamtego czasu w zasadzie tylko spadki, ale pytanie, czy nie zostaną pogłębione, na przykład do czterech procent przez najbliższe godziny. Zatem z tej perspektywy można to rozgrywać. A na MaxData takie alerty, między innymi na delistingi, one się pojawiają na kanale telegramowym, plus oczywiście na listingi, czyli informacje, kiedy jakiś token może potencjalnie wzrosnąć. No to taki token, który mógł wzrosnąć, to ostatnio był token Sun, ponieważ został uruchomiony na Krakenie, czyli zlistowany i moment informacji to był ten punkt, ta przerywana linia, po czym nastąpiły ponad siedmioprocentowe wzrosty w osiem godzin. Natomiast token Order też miał swój listing na KuCoinie trzy dni temu i zwróćcie uwagę, jak zyskała jego cena. Po informacji pojawiły się natychmiastowe wzrosty, najpierw dwadzieścia procent w pięćdziesiąt minut, a następnie ponad siedemdziesiąt procent w czternaście godzin i cały czas ten token pompuje. No to lecimy dalej, ponieważ token X P L cztery dni temu też miał swój listing. Informacja pojawiła się dokładnie w tym punkcie. Nastąpiły dziewięćdziesięcioprocentowe wzrosty w dziewięć godzin. Jeszcze raz posłuchajcie, dziewięćdziesiąt procent w dziewięć godzin, a finalnie nawet sto dwadzieścia procent w dwa dni.
Powiem tylko tyle. Wow. Końcówka miesiąca, więc za kilka dni ceny będą podwyższane, a wy wbijcie na poziom drugi lub trzeci MaxData tylko wtedy, jeżeli chcecie mieć dostęp do najnowszych funkcjonalności, między innymi do nowej odsłony alertów na newsy, które już za chwilę będą na MaxData. No i na koniec ja dziękuję za wasze wszystkie pozytywne komentarze pod ostatnim materiałem. Mroczek napisał: Stabletcoiny, <laughs> haha, widziałem to już u kogoś innego na YouTube, ale tak jak ty to podsumowałeś, to rozbawiło mnie to do łez. Ja wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.